Halo, no witam. Coś wam powiem teraz. Patrzcie, patrzcie, co się dzieje. Nie mam bipsów. Żadnych bipsów. Zwykłe wansy, żadnych S P D-ków. Co więcej, nie mam nawet gravela. I co? I nic. Można wyjechać na wspaniałą bikepackingową przygodę na łonie natury, spędzić chwilę? Można? Można. A właśnie, ale nie o tym dzisiaj. Ma-, miałem taki lekki zastój. Chwileczkę, chwilę, chwilę trochę przerwy rowerowej. Mm, jeden wyjazd rodzinny, drugi wyjazd za chwilę jutro też taki bardziej urlopowy, mało rowerowy. No tego roweru trochę nie było. Nie było wyjazdów, nie było wyścigów od dłuższego czasu. No i kurczę, tak sobie pomyślałem, zdałem sobie sprawę, co tak najbardziej, największą frajdę mi sprawia w, w tych rowerach, z czego tak się czerpie najwięcej satysfakcji. No i otóż, moi drodzy, to są dwa wykrystalizowane nurty w, w kolarstwie gravelowym. Nie bójmy się tego słowa. Kolarstwo gravelowe dzieli się na dw-, dwa aspekty. Jedzie jakiś łosiu. Zaraz opowiem. Gravel racing, pff, prawdziwe łubudu, ściganko, no i kolarstwo romantyczne, przygoda, prawda? I ja to wam dzisiaj opowiem trochę, jak ja, jak, jak, jakie mam na to spostrzeżenia na ten temat. No bo możecie powiedzieć tak, gravele, prawda? No, moda, trendy, ta cała bańka, że to wszystko nadmuchane i tak dalej, wydmuszka, zaraz pęknie, nie będzie, drogie wszystko, marketing zagląda do naszych kieszeni, wyciąga z naszej świnki skarbonki ostatnie złotówki, jesteśmy bezbronni, nic nie możemy zrobić. No nie o rowerach dzisiaj, nie o gravelach. Gravele zostawmy sobie na bok. Ale co, co te gravele przyniosły ciekawego? Dwa zjawiska, których wcześniej próżno było szukać. Ja nie wiem, ja albo byłem ślepy, jakiś nie, nie widziałem, zapatrzony, po prostu te, te rzeczy nie istniały. Już Wam o tym opowiem. Natomiast jeżeli chodzi o same gravele, to już tak między młotem a kowadłem, jeżeli jesteśmy, to one wcale nie są takie popularne. To nie jest taka jakaś bańka, nie wiadomo jak narozdmuchana. Ja Wam podam przykład. Nie, kto z Was kojarzy coś takiego jak Pałuki Tour? Ktoś zna? Coś Wam się obiła o uszy ta nazwa? Otóż to, to jest wyścig kolarski szosowy. Był w zeszłym tygodniu w Żninie, tutaj w Kujawsko-Pomorskim, niedaleko mnie. Mówię, mam wolną chwilę, podjadę sobie, obejrzę, tak po prostu pokibicuję. Wyścig szosowy, moi drodzy, na sześćdziesiąt dwa kilometry. No niby nic takiego. Co się okazuje?
Cztery, ponad czterystu zawodników, grubo ponad czterystu. Cały przekrój społeczeństwa, od tych takich już amatorów na, na półprofesjonalnych. No tam już była, widać, że było la-, laserowanie uszu, laserowe usuwanie owłosienia. No widać było, że, że no, nogi, nogi tam były po-, porobione. No karbonitu tyle, natężenie karbonitu było tak, tak duże, że aż łom, łomatko z ojcem. Ale też byli tacy całkowicie absolutnie amatorzy na romecikach, na krosikach, w, Adida-, w adidaskach też byli. Nie ma problemu. Byli sen-, dużo seniorów było. O, ilu było seniorów? Starsi panowie, starsze panie, na retro kolarzach, w retro strojach. No naprawdę było wszystko. Gdzie my z tymi gravelami możemy się równać? Wcale te gravele nie są takie hop siup do przodu. No ale dobrze. Są te dwa nurty. Dwa nurty, które ja odkryłem tak naprawdę niedawno. Podzieliłem sobie je tak, według własnych upodobań. No i usk-, i tutaj bardzo ochoczo je uskuteczniam. Mianowicie gravel racing. Wyścigi gravelowe. No i powiecie, przecież wyścigi rowerowe były wszędzie. Były na szosie, były w M T B, w przełajach, wszędzie się ścigano. Więc ten aspekt takiej rywalizacji, adrenaliny, emocji, no to wszystko było, prawda? No było, ale nie w takiej formule. No bo kurczę, jak się pojawiły te wyścigi ultra, no to tamten, oczywiście cała ta otoczka związana z rywalizacją była, tak? Ale jakby nie patrzeć, kurczę, tam nie, nie, pierwszy raz była sytuacja, gdzie, gdzie nie do końca chodziło o ściganie, nie, nie do końca chodziło o cyferki. Tempo jazdy, gdzie nie do końca było tempem wyścigowym. Tam duży nacisk był kładziony na przygodę, na zabawę, na miło spędzony czas. No i przede wszystkim to jest to, że ten wyścig szosowy, już, już rzeczony tutaj przed chwilą, kurczę, no, no może i fajny, no może organizacyjnie to było wszystko tip-top zorganizowane, no tam naprawdę yy, bardzo fajnie, przyjemnie się to oglądało, podziwiało tak z boku, no ale kurczę, sześćdziesiąt kilometrów, to tam te konie, to oni to w półtora godziny przyjechali. Co to za zabawa na półtora godziny? Przy tym mi się nie opłaca dupska smarować kremem na półtora godziny, żeby na rower wychodzić. No bez przesady. Ultra pokazały, że zabawa może trwać dzień, dwa, trzy, pięć dni i można przy tym bawić się świetnie, można spędzać czas z innymi ludźmi, można, można łączyć ten aspekt przygodowy, przygodowy z aspektem rywalizacyjnym. Rozrosło się to do dużo większego wydarzenia, do dużo większej formuły, zupełnie czegoś nowego, czego wcześniej absolutnie nie było. No ja nie kojarzę takich, takich imprez ultra. No były chyba szosowe ultra, no ale to, to jakoś, nie wiem, na tej szosie to nie ma tego klimatu yy, eksploracji, nie ma, nie ma tych terenów ciekawych, nie ma jezior, nie ma rzek, nie ma szutrów, nie ma lasów, więc te szosowe ultra no kompletnie nie moja bajka.
No teraz oczywiście jest tak, że ten gravel racing trochę się bardziej specjalizuje. Z każdym kolejnym sezonem pewnie zauważyliście, imprez przybywa. No i też one się są już takie nie tylko ultra, ale są właśnie też takie gravel racingowe. Niestety trochę się wkrada do tego świata taki, ta, ta trochę taka napinka, nastawienie na wynik. Tam już słyszałem nie jeden raz, nie drugi, że jakiś kurczę znowu coś nie do końca z regulaminem, coś tam kurde, yy, no jakieś takie tematy mało sympatyczne, no kurczę, ale mimo wszystko wydaje mi się, że trzon tych imprez gravelowych to nadal jest mo- dość mocno nastawiony na, na przygodę, na zabawę, na fan z jazdy rowerem, na coś, czego na co dzień nie doświadczamy, coś, na co trzeba czekać, coś, do trzeba się przygotować. No to nie jest codzienność, to jest oderwanie się od codzienności, oderwanie się od rutyny. Ja podziwiam ludzi, którzy są w stanie jeździć regularnie przez całe życie wokół domu, na przykład nie angażując się ani w wyjazdy, ani w imprezy, ani w... i po prostu i czerpią z tego przyjemność i radość. No kurczę, mnie to rutyna zabija, odbiera motywację, odechciewa mi się wszystkiego, tracę zapał, chęci do jazdy. Teraz tam trochę tym na tej szosie pojeździłem, to trochę, trochę taka odmiana, trochę powiew świeżości. Yy, więc tam trochę sobie trenuję, a tym o treningach będzie za jakiś czas jakieś dwa odcinki, bo już mam tak rozplanowane. Yy, no ale kurde, taki wyścig gravelowy to jest to, na co się czeka, to się wyczekuje, to jest kurczę cała ta otoczka przygotowań, taktyka, trzeba się, wiecie, pokombinować z jedzeniem, co by tutaj, jak, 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 jak to rozegrać, czy na longiem, czy ze spaniem, czy może turystycznie, czy może bardziej wyścigowo. No mnie ciągnie mocno w tą stronę wyścigową i, i to też jest chyba taka naturalna kolej rzeczy, bo, no bo ja zaczynając swoje pierwsze takie zawody, to, ja, to ten aspekt wyścigowy u mnie nie istniał, to w ogóle nie było mowy o żadnym ściganiu się, o żadnej rywalizacji, wynik, cyferki, to w ogóle po prostu było absolutnie nie poza zasięgiem, no bo ja sobie nie zdawałem sprawy, że jestem w stanie w jakikolwiek sposób wyścigowo do tego podejść. To w ogóle było nie, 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 niewykonalne. Z czasem dopiero jak nabrałem doświadczenia, nabrałem trochę pewności siebie, obycia się w tym środowisku, no to zaczęła przychodzić, zaczął, zaczął przychodzić smak na taki właśnie bardziej poziom trochę sportowy i to też przyznam coś nowego, coś taki powiew świeżości, coś co znowu mnie nakręca, mnie napędza i znowu powoduje, że nie zamykam się w tej rutynie codzienności. Jest to znowu nowy bodziec, znowu chęć sprawdzenia się, udoskonalenia się. No kurczę, na sześćdziesięciu kilometrach czy na jakiś M T B, no to no okej, jest tam jakiś inny aspekt na tej typowo takiej mocnej rywalizacji, ale no wydaje mi się, że gravelo, jeżeli gravele można nie lubić, można hejtować, można wyzywać, że marketing zjada je i tak dalej, no to trzeba im przyznać, że wyścigi gravelowe sporo wniosły takiego i nowości do tego świata naszego rowerowego, przynajmniej do mojego. Ja jestem bardzo zadowolony z tej sytuacji, że tak to się potoczyło.
Bo powiem Wam szczerze, że ja zanim jeździłem na gravelu, to takie odczuwałem trochę wypalenie rowerowe. Trochę już byłem zmęczony. Te wyścigi, te wyścigi M T B już mi się znudziły całkowicie. Nie miałem żadnego, nie czerpałem z, z tej żadnej przyjemności, żadnego fanu z, z, z jazdy. No jak już nie miałem fanu z jazdy, no to już mi się odechciało trenować. Sprzedałem szosę, bo to ta szosa już mi, mnie, mi do niczego nie była potrzebna, no bo skoro jak nie miałem motywacji do ścigania się, no to po co trenować? Więc ja nie wiem, co by było, gdyby nie, gdyby nie te gravele. Nie chcę nie, nie powiedzieć, że nie uratowały trochę mi życia tego rowerowego na nowo, a to będzie hałasować. To wrócimy za chwilkę, jak się woda zrobi. Uhuhu. Zresztą, co by tu nie mówić, wciąż regularnie dostaję od Was wiadomości, że słuchaj zielony, no ja to już taki stary jestem, pięć dych na karku, ale kupiłem swojego gravela, zapisałem się na swoje pierwsze ultra za rok, no muszę coś tam schudnąć, muszę potrenować, ale już nie mogę się doczekać, już, no już, ajajaj, że aż tak, prawda? No i kurczę, jeżeli kogoś to zmotywuje, jeżeli ktoś wstanie z tej kanapy, znajdzie sobie jakiś cel w życiu, nie wiem, czy to nowe, czy to będzie nowe hobby, czy to będzie nowa pasja, czy chociażby, nie wiem, jakikolwiek sposób na, na spędzenie wolnego czasu, no to ja nie wiem, no to kurczę, to chyba dobrze, nie? Bo coś trudno mi sobie wyobrazić, żeby teraz osoby w wieku tam, nie wiem, czterdzieści plus, pięćdziesiąt plus nagle rzu- nie, rzuciły się na kolarstwo górskie albo rzuciły się na jakieś tam y, kolarstwo szosowe. No jak ktoś jeździ całe życie na szosie, no to będzie całe życie jeździł na szosie, prawda? A te gravele niby no można hejtować, ale jakiś tam nowy segment uruchomiły ludzi, którzy nie byli aktywni w ogóle, a teraz aktywni są i biją swoje rekordy. Od, od, odkrywają świat na nowo. Ostatnio do mnie napisała córka chyba pana Łukasza? Pana Łukasza. Pan Łukasz pięćdziesiątkę kończy za chwilę. Jakie on robi szalone rzeczy? Gdzie on nie, nie był? Wokół Tatr szlak. Jakiś Borchom teraz planuje. Coś tam jeszcze. Kurczę. Ja jestem pełen podziwu, pod wrażeniem, jak tak można po prostu korzystać. No o to chodzi właśnie. Trzeba tak. Uhuhu, co mi się tu skrzywia?
O to w tym wszystkim chodzi. No ale wyścig, miało być o wyścigu gravelowym. Arr, zacięciu. No, póki co absolutnie jest to coś, co jeszcze u mnie trochę zagości. Ja mam nadzieję, że ten mój treningi, które tak sobie robię, bo robię, jeszcze, jak, jeszcze jakiś efekt przyniosą i ja coś tam będę mógł jeszcze sam sobie udowodnić w tym świecie gravelowym. Wiadomo, że te krótkie dystanse, ten już gravel racing taki, który teraz dopiero tak naprawdę staje się taki popularny, no już nie ma tyle wspólnego z tą przygodą, z tą eksploracją, yy, z tym takim właśnie no, aspektem bardziej yy, odkrywczym, ale no ma, łączy w sobie tą taką otoczkę właśnie tego przygotowywania się, trenowania, sprawdzania trasy, analizowania. Co jeżeli coś jakieś tam nie, nie poszło, no może jakiś lepszy, lepszy, lepszy trening, może, wiecie, no to wszystko tworzy całą historię, prawda? Ja też wyczekuję. Jakiś jest wyścig taki znaczący, to wyczekuję i sprawdzam, a może sprzętowo, a może inne opony, a może coś innego zjem, a może więcej zjem, a może picie, a może właśnie, właśnie zamiast jedzenia yy, w te węgle w, w płynie i tak dalej, i tak dalej. To jest też fajne. Kurczę, no gdyby tego nie było, gdyby skasować wszystkie imprezy takie gravelowe, to nie wiem, co ja na tym rowerze robił. Nic bym nie robił. Bo to skis, skis, zakis u góra. No dobrze. No ale teraz przejdźmy płynnie do drugiego nurtu, po drugiej stronie skali. No nie do końca, bo trochę się zazębiają, ale jednak coś innego, czyli kolarstwo romantyczne. No nie było czegoś takiego. Nie było czegoś takiego. Gdzie było? Jakie było kolarstwo romantyczne? Żebyśmy mieli jasność. Jeżeli nie interesują Cię cyferki, nie interesuje Cię wynik, nie masz parcia na wyścigi i tam jakieś tam zawody i tak dalej, ten aspekt sportowy Cię nie interesuje, jeździsz sobie dla przyjemności, ale jeździsz sobie codziennie tą samą trasą, codziennie wokół komina, codziennie tymi samymi ścieżkami, to to nie jest kolarstwo romantyczne. To jest kolarstwo kotletowe. Odgrzewasz za każdym razem tego samego kotleta. On będzie smakował coraz gorzej, będzie, będzie sztywny jak kapieć, ta panierka będzie już odchodzić. Tam nie znajdziesz nic z romantycznego kolarstwa. To nie o to chodzi w kolarstwie romantycznym, moi drodzy. To zupełnie nie o to chodzi. Ja to widzę tak. Kolarstwo romantyczne to jest oczywiście, ja bym to widział tak, że to jednak jest yy, sam, samotna, nie samotna to złe słowo, ale w pojedynkę, solo, wycieczka, wyjazd, wyprawa. Nie musi być duża, nie musi być na, Bor-, na Bornholm, nie musi być dwa tygodnie w Maroko czy gdzieś tam. Może być Dwa dni chociaż poza domem. Weekend. Na lekko. Nie musi być jedzeń, picia wody z kałuży, ani, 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 ani polowania na robaki, czy, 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 jakieś, czy jedzenia mirabelek. Może być w cywilizowanych warunkach, może być bikepacking na lekko, na super lekko, spanie w agroturystyce, w pensjonacie, ale cieszyć się jazdą. Minimum dwa dni. Ja to uznaję tak. Musi być minimum dwa dni, czyli dwa dni jazdy plus jeden nocleg poza domem. To wtedy się zaczyna kolarstwo romantyczne. I trzeba być samemu. To musi być wyprawa solo, bo wtedy jak gdyby całą swoją uwagę angażujesz na przeżywanie trasy. Tego, co się dzieje. Bo jak jedziesz z kimś, czy z żoną, czy z kolegami, czy z ekipą, no to cała twoja uwaga jest poświęcona temu komuś, kolei drugiej osobie. Tak? Wiadomo, no może nie cała, ale część uwagi. No i to już, to już wtedy nie działa. To już ten czar romantyzmu pryska. Zmieniamy pozycję. Ja pierniczę, nie mam baterii, rozładuje mi się za chwilę ten aparat, a już tyle rzeczy miałem do powiedzenia. Jeden cały plik mi się skasował przed chwilą, się rozgadałem. Kurczaki. Dokończymy może gdzieś w garażu za chwilę. Ale przecież, no i teraz właśnie, wracając do tego gravel, przechodząc płynnie z tego gravel racingu do kolarstwa romantycznego, przygodowego. Właśnie, otóż to jest to, moi drodzy. To jest cała esencja gra- gravelingu, to kolarstwo przygodowe. No tak. No bo jest ten cały kunszt planowania, logistyki. No trzeba przygotować sobie trasę. Trzeba zaplanować nocleg, jedzenie, organizacyjnie. Albo wiecie mnie, przecież halo, halo, jest przecież trekking, sakwy, sakwiorze jeździli całe życie, wszyscy jeżdżą. Co to nie jest, jak nie kolarstwo romantyczne? To jest dokładnie kolarstwo romantyczne, nic więcej. Już tłumaczę, to nie jest ta formuła, to nie są te zasady, to jest zupełnie coś innego. Już tłumaczę, proszę bardzo, prost, krótka piłka. Ko- trekking, sakwy, no okej, są fajne. Dużo możemy sprzętu zabrać, możemy wyjechać na tydzień, na dwa, na miesiąc, na rok, spoko. Natomiast z sakwami podróżuje się powolutku, pomalutku. Pokonujemy dość stosunkowo małe ilości kilometrów. Nie jeździmy po górach, w terenie, w le, po lasach. No, możemy ten sprzęt skompletować w miarę tanio, prawda? Nie musi być jakoś super lekki, no ale to nas dość mocno ogranicza. Bagaż swoje waży. To wszystko powoduje, że te dystanse dzienne są dużo mniejsze. Nawierzchnia, po jakiej jeździmy, to są głównie ulice, asfalty, ścieżki rowerowe, tak? Gravele przyniosły to i cały ten bikepacking, że możemy spakować się na lekko. Torby są małe, mają małą przestrzeń. Dlaczego mają małą przestrzeń? Żeby zabrać jak najmniej, ma być sprzęt minimalistyczny. Są lekkie, ma być, cały system ma być lekki, żwawy i zrywny. Mamy pokonywać długie dystanse, mamy pokonywać długie trasy każdego dnia.
Ta, ta przygoda ma być skondensowana, mamy czerpać jak najwięcej w, w małym, krótkim czasie. Ludzie nie mają czasu. Skąd czas na tydzień, na dwa, na podróż, na miesiącami w, w nieznane? No chciałoby się, ja też bym chciał jechać na tydzień gdzieś, ale nie pojadę, bo nie mam czasu, to czasu. Dwa dni mogę wygospodarować, trzy dni maksymalnie. Więc po co mi sakwy? Spakuję się w podsiodłówkę i, w rurę, i torbę w ramię i jadę. Na lekko mogę dwieście kilometrów dziennie zrobić, dwieście pięćdziesiąt, nie ma najmniejszego problemu. Jestem z, z, zwin, zwinny niczym lampart. Mogę pojechać w góry, mogę pojechać na single, to z tymi tobołami, wszystko bez problemu. To daje y, pers-, pers-, zupełnie inną perspektywę. Nie trzeba jeździć po ścieżkach rowerowych, można jeździć po lesie, po gruzie, po nie, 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 nie przetartych szlakach. To jest zupełnie inny wymiar. O to w tym wszystkim chodzi. No i właśnie taka krótka, weekendowa wyprawa. W samotności, solo, samemu. Coś pięknego, piękna sprawa. Ja początkowo próbowałem to połączyć w jedno. Próbowałem połączyć kolarstwo romantyczne z wyścigowym, no i, i, i takie pierwsze moje wyścigi to na, tym, na takiej zasadzie polegały, że tam się nie liczyły ani cyferki, ani wynik, ani rywalizacja, po prostu brałem więcej tobołów, jechałem, szukałem sobie noclegu na spokojnie, jakiś tam dystans trzysta pięćdziesiąt, no rozkładałem na dwa dni i tak dalej. Tylko to był kompromis, a na, kom-, na, na kompromisy, z kompromisów to ja się wypisuję. Kompromis to są dwie strony, coś tracą, a nikt nic nie zyska. Więc to był kiepski pomysł, bo to nie było ani takie typowe ściganie, ani też to nie była ty-, typowa przygoda, no bo jednak jakaś ta presja czasu była, jednak ta, ta rywalizacja jakaś gdzieś tam zawsze z tyłu głowy była. Nie o to chodziło. Jak chcę się pościgać, to jadę na wyścig i się ścigam. I, znaczy to nie wiem, czy to jest jedyne słuszne podejście, no ja takie u-, uskuteczniam i to mi się teraz sprawdza wyjątkowo dobrze, więc każdy wyścig traktuję jako wyścig, nie ma tam miejsca na jakieś przy-, przygodowe, romantyczne zwiedzanie y, okolicy. Natomiast jeżeli chcę przeżyć przygodę, chcę przeżyć niezapomnie-, jakieś takie właśnie kolarstwo romantyczne, uskutecznić, to jadę sobie sam, solo, bez nikogo. Nie potrzebuję trackera, nie potrzebuję pakietu startowego, nie potrzebuję wyznaczonej trasy, bo sobie sam wyznaczę, pojadę tam, gdzie mam ochotę. Niestety oba te przypadki, oba te warianty, czy to będzie wyścig, czy to będzie przygodowe kolarstwo romantyczne, są pewnego rodzaju pułapką. Po pierwsze to uzależnia. Po pierwsze jest to niebywale wciągające. A i po drugie, albo po trzecie nawet, taka codzienna jazda rowerem, taka codzienna rutyna jest jeszcze bardziej bolesna, jeszcze bardziej brutalna, jeszcze bardziej doskwiera. To jeszcze bardziej tak, z-, kurczę, no nie wiem. No niestety tak, tak ja mam takie przynajmniej poczucie. Jak nie ma żadnego wyścigu, jak nie ma na horyzoncie żadnego takiego zaplanowanego wyjazdu, to cienko to widzę. Cienko to widzę. No teraz właśnie taki mam okres. Taki mam okres, że coś tam jeszcze wyjdę na tą szosę, potrenuję, to jeszcze mi jakoś daje tam takiego poczucie, że coś robię w słusznym celu, że te treningi no nie pójdą na marne, że przyniosą jakiś efekt, to się przełoży w przyszłości na jakąś tam korzyść. Więc jakoś tak w miarę regularnie sobie na tą szoskę chodzę i trenuję. O, będzie o szosie za jakiś czas. Spokojnie, nie bój, nie bójcie.
No ale wiadomo, jak to jest w życiu. Nie każdy ma czas. No ale nie powiecie mi, że w ciągu roku nie wygospodarujecie tych dwóch dni. Na początku sezonu dwa dni na końcu, żeby sobie zrobić albo jeden wyścig, albo jedną taką przygodę. Ja Wam polecam serdecznie spróbować. Albo jedno, albo drugie. To są dwa zupełnie inne światy, dwa zupełnie inne podejścia, dwie rzeczy, na które się czeka, wyczekuje. No coś, na co, na co, z czym, kurczę, no jest coś takiego, no. I nie było tego, nie było tego. Ja, jak ja, teraz oczywiście można sobie, nie trzeba mieć gravela, już walić te gravele w pieruny. Możesz, możesz mieć rower M T B, do roweru M T B załadujesz sakwę, nie sakwę, tylko co, jakieś tam powiedzmy podsiodłówkę bikepackingową, jakieś tam jeszcze w ramę coś, sobie zrobisz customową i jedziesz. A kiedyś? No jak? Nie było przecież torby bikepackingowej nigdzie dostępnych na rynku, więc jak można było jechać? Nie było, nie było jeżdżenia. Ja nie wiem, jak ja mogłem funkcjonować w świecie, gdzie jeździłem rowerem tylko i wyłącznie wokół komina, ewentualnie jeździłem na jakieś tam imprezy M T B na godzinkę, dwie godzinki pojeździć i to wszystko. Szaleństwo, że, że ja wtedy nie, nie, nie wpadłem w jakąś y, zapaść rowerową, że, że to po prostu przetrwałem jakoś te trudne czasy. Więc te gravele, jakie by nie były, co by byście o nich nie mówili, dały dużo większą perspektywę na, na, na korzystanie z tego, co rower sam w sobie ma do zaoferowania. Oczywiście, możecie wywalić barankę, można dać prostą kierownicę, dajcie napęd M T B, niech to będzie jakaś hybryda M T B. No i co z tego? To już nie ma w tej chwili żadnego znaczenia. Można na imprezę gravelową jechać rowerem M T B i tego nikt nie sprawdza, a można jechać na bikepacking też rowerem M T B albo jakimś przerobionym przełajem, czymkolwiek. To już nie ma, to jest nieistotne. Są takie możliwości, są takie możliwości. Po prostu. I tyle. I ja Wam serdecznie Was zachęcam spróbować taką sobie przeżyć mikroprzygodę samemu, szczególnie to samemu. Wyścig podejrzewam prędzej czy później ktoś z Was gdzieś tam na jakimś wyścigu był, więc to, to, to można sobie wyobrazić, jak to wygląda mniej więcej. Chociaż takie typowe ultra warto też przeżyć. Takie prawdziwe ultra, się sponiewierać, upodlić, yy, takie no nie jednodniówkę, tylko takie kilkudniowe. To, to jest jak gdyby, też są dwa zupełnie inne światy. Impreza jednodniowa, a impreza kilkudniowa. To są dwie różne imprezy, tego nawet nie ma co porównywać, moi kochani. To jest zupełnie inne odczucia na każdym możliwym aspekcie. Jak, jak zarywasz cię nockę, jedziecie w nocy, w, w nocy przekraczacie absolutnie wszystkie swoje granice, możliwości, już myślicie, że się poddacie, że to jest koniec, że nigdy więcej. Jednak się okazuje, że to był pff, mały miki pryszcz na, na tyłku włochatym. Koniec, go nie wierzę, kończy się bateria. Dokończymy w